Cześć, nazywam się Wiktor Borowski i chciałbym Was powitać w kolejnym odcinku, który nagrywamy w mojej palarni. Dzisiaj będziemy rozmawiać o dwóch podstawowych gatunkach kawy, o tym, co je różni, co je łączy, gdzie rosną oraz jak smakują. Potem przejdziemy do palenia kawy. Opowiem Wam o tym, jak zbudowany jest rzemieślniczy piec do kawy oraz jakie procesy zachodzą podczas palenia. Na koniec opowiem Wam o kilku zasadach, których warto się trzymać, aby zaparzyć idealną kawę w swoim domu. No dobra, to przechodzimy do kawy. Zacznijmy od tego, co oba gatunki łączy. Tak naprawdę tylko to, że oba nazywane są kawą i na tym wszystkie podobieństwa się kończą. Główna różnica wynika ze smaku. Arabika jest o wiele bardziej delikatna, ma bogatszy smak i aromat, natomiast robusta ma o wiele mocniejszy, intensywniejszy aromat, ale mniej kompleksowy. Dominują tutaj nuty torfu oraz ziemi. Kawa rośnie pomiędzy zwrotnikiem koziorożca i raka. Zarówno arabikę, jak i robustę możemy znaleźć na całej szerokości tego obszaru. Na świecie jest wielu fanów czystej arabiki lub czystej robusty. Obie kawy można również zblendować i to takie blendy możecie spotkać w tradycyjnych włoskich kawiarniach. Przed sobą mam surową i niewypaloną kawę. To właśnie w takiej formie przyjeżdża do nas z plantacji. Jak widzicie, w ogóle nie przypomina kawy, jaką znacie. Naszym zadaniem jest wypalenie tych zielonych i surowych ziaren, tak aby kawa zyskała smak i aromat. Na czym to polega? Piec do kawy przypomina trochę pralkę. Tak samo jak ona ma w środku bęben, który się obraca. Z tą różnicą, że w przypadku pieca jest on podgrzewany. Cały proces wydaje się być bardzo prosty, ale wcale tak nie jest. Roastmaster, czyli osoba, która wypala kawę, musi cały czas kontrolować wiele parametrów, tak aby kawa zawsze była aromatyczna, no i powtarzalna. No dobra, to powiedzmy sobie teraz o tym, jak należy zmielić każdą kawę w innym stopniu wypalenia. Pamiętajcie, im kawa ciemniejsza, tym należy mielić ją grubiej, ponieważ łatwiej się ekstrahuje. Jaśniejsze kawy należy mielić troszeczkę drobniej, bo trudniej się ekstrahują. A co to jest ta ekstrakcja? O tym zaraz Wam opowiemy. Nowoczesne ekspresy do kawy dają nam możliwość regulacji stopnia zmielenia kawy elektronicznie lub manualnie. Pamiętajcie, aby zmieniać ustawienia młynka podczas jego pracy, tak aby go nie uszkodzić. Rezultaty swoich zmian poczujecie po zaparzeniu kilku espresso. No dobrze, to wróćmy do ekstrakcji. Co to takiego?
Tak naprawdę jest to proces parzenia, czyli wypłukiwanie przez wodę związków chemicznych z kawy, które później trafiają do Waszej filiżanki. Poprawna ekstrakcja jest wtedy, kiedy uda nam się wycisnąć z kawy takie związki, które chcemy. W kawie mamy cztery główne związki chemiczne. Są to sole, kwasy, cukry oraz kofeina. Ekstrahują się one w odpowiedniej kolejności, od najprostszych do najbardziej skomplikowanych. No to teraz wyobraźmy sobie zmielone ziarna kawy. Jeżeli zmielone są za grubo, woda pod ciśnieniem bardzo szybko przez nie przeleci, ekstrahując tylko i wyłącznie sole oraz kwasy. To sprawi, że nasza kawa będzie bardzo kwaśna. Jeżeli kawa będzie za drobno zmielona, woda będzie miała wielki problem, żeby przez nią przejść, czas ekstrakcji się nam wydłuży, będziemy mieli dużo kofeiny, a co za tym idzie bardzo gorzką kawę. Naszym zadaniem jest zmielenie kawy w ten sposób, aby woda zdążyła wypłukać tylko i wyłącznie pożądane związki, tak aby nie była za kwaśna ani za gorzka. Jest jeszcze jedna bardzo ważna kwestia, o której muszę wspomnieć. Pamiętajcie, aby do parzenia kawy używać przefiltrowanej wody o niskim stopniu mineralizacji. Zapewni Wam to odpowiednie parametry parzenia oraz przedłuży żywotność Waszych ekspresów. Oto przykład idealnej ekstrakcji. Gęsta i brązowa krema. I zbalansowany smak. Tym oto sposobem doszliśmy do końca naszego odcinka. Poruszane przeze mnie kwestie są bardzo ważne. Będąc koneserem dobrego trunku, wystarczy odpowiednio go schłodzić oraz dobrać odpowiednie szkło. Kawę musimy jeszcze sami zaparzyć, dlatego tak ważne jest dobranie odpowiednich parametrów oraz dobry sprzęt.